Jeśli chcesz nauczyć się przechodzić kampanię jak najszybciej, już około cztery godziny mieć to z głowy, zobaczyć, jakie sztuczki możesz wykorzystać, żeby właśnie swój czas przyspieszyć, żeby jak najszybciej właśnie przejść już do tych map, żeby z kampanią mieć spokój, to jutro o godzinie szesnastej, czyli czwartek, będę właśnie odpalał streamka na Twitchu. Mój Twitch to eberpoe, link oczywiście będzie w komentarzu, więc zapraszam do oglądania, będę tłumaczył właśnie swój tok myślenia, jakie rzeczy można wykorzystać, jakie sztuczki można wykorzystać, żeby ten czas przyspieszyć. Oczywiście z pytaniami również zapraszam. No i teraz przechodzimy już do filmiku. Lightning Arrow Deadeye to zdecydowanie najszybszy i myślę też najprzyjemniejszy starter w grze. Na pewno jeżeli chodzi właśnie o szybkość obrażenia, to właśnie tutaj króluje z pewnością, a szczególnie jeżeli mówimy tutaj o softcore, bo w hardcore to już trochę inna zabawa, bo jest to bardzo squishy build, jest spora szansa, że będziecie sporo ginąć, natomiast swoją szybkością na pewno to nadrabia. Więc to, co akurat też ja najbardziej w tym buildzie lubię, to jest to, jak łatwo można z niego przejść do M F-owania. Bo M F-owanie to jest coś, co w tej grze lubię najbardziej. W każdej praktycznie lidze już od tutaj paru lat lubię właśnie sobie M F-ować i z niego w bardzo prosty sposób można właśnie przejść z kampanii do map, z map tier jeden do tier szesnaście przechodzimy bardzo łatwo, no i później właśnie z map tier szesnaście już możemy sobie przerobić build na M F build, tak żeby zarabiać currency jak najwięcej. No bo ten build się w tym najlepiej sprawdza, żeby czyścić mapy jak najszybciej i zarobić właśnie jak najwięcej currency. Więc tutaj właśnie mam dla Was parę drzewek, żebyście mogli jak najbardziej przyjemny i prosty sposób właśnie przejść kampanię, przejść później właśnie do tych map, no i już zacząć sobie M F-ować. Tutaj właśnie mamy takich parę uwag tylko. Jeżeli chodzi właśnie o same drzewko levelowania, to taka pierwsza rzecz, którą macie, tutaj mamy parę właśnie wersji już na kolejne poziomy, żebyście mogli dodawać po kolei to, co wam najbardziej się przyda. Więc tutaj właśnie na dwudziestym pierwszym poziomie na końcu dodajemy sobie tutaj umiejętność Precise Technique. Jest to bardzo, bardzo ważne, bo ta umiejętność dodaje nam czterdzieści procent obrażeń. Jest to właśnie bardzo <laughs> duża różnica. Od razu na jakichś bossach, nawet na żółtych potworach powinniście to poczuć. Natomiast ona działa tylko, jeżeli nasze accuracy rating jest wyższa niż nasze życie. To możemy sprawdzić w bardzo prosty sposób. Jak jesteśmy w grze, naciskamy C i otwieramy sobie, naciskamy sobie nasz default attack i offense. Tutaj mamy main hand accuracy rating. I ta liczba właśnie musi, by, musi być wyższa niż nasze życie. I wtedy jak najbardziej już ten Precise Technique działa i możemy, dostajemy właśnie ten bonus do czterdziestu procent obrażeń. Z tym raczej nie powinno być wielkich problemów, żeby nasze accuracy właśnie powinno, będzie większe niż nasze życie. Natomiast jeżeli z tym, jak, jak będziecie mieli problem, dodacie sobie akurat sporo życia, nie będziecie mieli żadnej właśnie w łuku czy w niczym żadnego accuracy rating, To w notatkach też właśnie jest rozpisane. E, na przykład dodajemy sobie Precision Aura. Stosujemy ją tylko, kiedy potrzebujemy accuracy. No i tutaj mam rozpisane też ogólnie, jakie używamy y, właśnie gemy, na jaki etap gry, y, właśnie na jakich levelach, jakie mamy setupy. Y, Tutaj możecie sobie dosyć łatwo śledzić, jakich kolorów potrzebujecie, żeby też bez problemu właśnie przechodząc przez kampanię, żebyście wiedzieli, ok, potrzebuję na przykład trzy niebieskie, jeden, trzy zielone, jeden niebieski, trzy zielone, jeden czerwony, czy jaki właśnie potrzebujecie gemów. Tutaj to, co ważne, na przykład level jeden jedenaście przechodząc przez pierwszy akt, jeżeli na przykład takie gemy tutaj mamy napisane, natomiast jeżeli jakiegoś jednego z nich na przykład nie będziecie mieli, to też problemu jak najbardziej nie będzie. Jak będziecie mieli wszystko oprócz jednego gemu, no to raczej i tak obrażeń wam starczy, raczej problemu nie będzie. Natomiast no, celujemy po prostu w to, żeby znajdować przedmioty z takimi dziurami, jakie potrzebujemy, no i właśnie, żeby takie gemy stosować. Tutaj też co ważne, możecie zobaczyć, że na przykład nie mamy tutaj dodanego w tych pierwszych właśnie gemach, w tych pierwszych setupach, nie mamy Lightning Arrow, tylko jest tutaj Rain of Arrows, a na początku też Galvanic Arrow. No bo Lightning Arrow możemy dostać dopiero od jedenastego poziomu, właśnie już dopiero na sam koniec aktu pierwszego. I tutaj macie wybór, możecie albo grać właśnie z Lightning Arrow i wtedy tutaj macie napisane też niżej, jeżeli właśnie gramy Lightning Arrow, to z takim setupem właśnie takie gemy używamy. Natomiast jeżeli chcecie grać najbardziej optymalnie, czyli tak jak stosują na przykład speedrunnerzy i ogólnie osoby, które przechodzą kampanię jak najszybciej, jeżeli chcecie być rzeczywiście najbardziej właśnie zoptymalizowani, no to zamiast właśnie Lightning Arrow do levelowania stosujemy Rain of Arrows. Jest to troszkę szybsza wersja, nie jakoś dużo, ale troszeczkę szybciej się właśnie zleveluje z Rain of Arrows, bo ma po prostu troszkę więcej obrażeń i na początku też łatwiej się nim czyści takie większe grupy potworów. Póki jeszcze nie mamy właśnie e, jakichś dodatków do Lightning Arrow, e, które dodają nam więcej projectile i takich rzeczy, no to właśnie Rain of Arrows, bo takie grupki potworów będzie nam czyściło łatwiej. Więc polecam właśnie z tym levelować i sobie zamienić, po prostu zamieniamy się wtedy na Lightning Arrow dopiero po naszym trzecim labie. Czyli jak tutaj mamy właśnie, będziemy mieli dodane w ten sposób. My będziemy mieli dodane Gathering Winds, Far Shot i Endless Munitions. To wtedy możemy zamienić się już na Lightning Arrow. I wtedy właśnie tu mamy napisane, w jaki sposób, to, jakie gemy tutaj stosujemy. Natomiast zawsze możecie właśnie tutaj ściągać, tą ściągę sobie tutaj używać, żeby przy, bez, przez kampanię bez problemu przejść. I też na końcu tej ściągi mamy tutaj regex na Vendora. To jest coś, co możecie, jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to stosujemy tego bardzo prosto. Skopiujcie, skopiujecie sobie to po prostu kontrol C, tak normalnie jakbyście kopiowali jakiś tekst i wchodząc do gry, wchodzicie, jeżeli wchodzicie do vendora i wpisujecie tutaj właśnie w Highlight Search, Wpiszecie ten kod, no to pokażę Wam się itemki, które mogą być dla Was korzystne do kupienia u vendora. Czyli tutaj głównie patrzę na to, że mają trzy połączone dziury i właśnie takie kolory, które potrzebujecie. Czyli właśnie trzy zielone albo y, dwa niezielone, jeden czerwony, dwa zielone, jeden niebieski, albo cztery, jak są cztery właśnie dziury, to w ten sam sposób to działa. Więc możecie bardzo prosty w ten sposób znaleźć sobie właśnie jakieś itemy, których właśnie dziur potrzebujecie. To nie jest nic skomplikowanego i opłaca się robić w każdym akcie, właśnie wchodząc do vendora, czasami właśnie nawet raz, parę razy w jednym akcie, żeby takie przedmioty znaleźć, bo czasami jest to problem, żeby znaleźć wszystkie takie przedmioty z, akurat z takimi dziurami, które was, dla, do Was pasują. Więc tak jak najbardziej możecie to w bardzo prosty sposób tutaj rozwiązać. No więc tutaj właśnie przez spokojnie takim właśnie drzewkiem, z takimi, z tymi wszystkimi gemami przez kampanię sobie przejdziecie. I oczywiście link do tego będziecie mieli w opisie. Tutaj potem wchodzimy na drugie, właśnie jak już na drugi link, kiedy już dojdziecie do map. Mamy tutaj już właśnie skille, wszystkie, w jakich tutaj możecie sobie łatwiej podpatrzeć. Na przykład w, w hełmie mamy w ten sposób dwa czerwone, dwa zielone. Itemki sobie możecie podpatrzeć i tutaj ważne, mamy trzy wersje, nawet cztery wersje. Zaczynamy właśnie najpierw naciskać starter. Jeżeli kiedy tutaj macie starter, to ważne też, żebyście w tree ustawili sobie starter. Żebyście zawsze, jeżeli przechodzicie do wyższej wersji, to zawsze właśnie patrzycie również, wtedy zmieniacie w itemach. No jak, jaka jest wyższa wersja, jakie ulepszenia możecie sobie właśnie kupić. Bo w ten sposób będzie Wam najłatwiej właśnie te ulepszenia sobie kupować. Więc zaczynając od starteru właśnie sobie dodajecie takie drzewko, jak już właśnie dojdziecie do map i szukacie właśnie takich itemów. Oczywiście większość itemów tutaj no to po prostu jest życie i rezisty, no bo na start wiadomo, że dochodząc na kampanię, no to więcej rzeczy mieć nie będziecie i wtedy właśnie jak już takie uzbieracie, że jesteście spokojnie w stanie robić te mapki, no to patrzycie sobie, na jakie ulepszenia możecie po kolei robić. To, co będzie dla Was najważniejsze, to już przez kampanię i właśnie już do, później do łuku, to jest właśnie, przepraszam, później <laughs> przez kampanię do map, no to jest właśnie Wasz łuk. Bo łuk to będzie największe źródło Waszych obrażeń, no i też trochę kołczan, ale ogólnie łuk. Więc tutaj mamy taki malutki guide, jak możecie sobie taki łuk skraftować, jak już dojdziecie do map, taki wystarczający powiedzmy na pierwszy etap gry. To tam właśnie macie go rozpisane, natomiast to jest właśnie bardzo proste. Właśnie mając jakiś po prostu bazową, najlepiej jest użyć Spine Bow, natomiast tak jak tutaj jest napisane, możecie użyć też Ivory albo Bone Bow, to problemu nie ma. Natomiast używając, macie, mając taki po prostu łuk, spamujemy właśnie takie esencje.
E, która taka esencja zawsze doda nam e, automatycznie e, właśnie te lightning damage. Czyli tutaj mamy dwadzieścia jeden do czterystu i używamy takiej esencji do momentu, kiedy też będziemy mieli inny elemental damage. Tutaj mamy na przykład szesnaście do dwudziestu dziewięciu cold, no ale to jest zdecydowanie za mało. E, Bo to szesnaście do dwudziestu dziewięciu to jest tier dziewięć, tier najniższy, więc to jest właśnie za mało. E, Stosujemy właśnie takiej esencji do momentu, kiedy ten drugi damage będzie wystarczający. No tutaj też mamy akurat mało. To długo nie powinno zająć. No tutaj mam na przykład total damage pięćset sześćdziesiąt cztery. Celujemy w jakieś sześćset siedemset. Yy, Możemy, możecie to właśnie taki damage, też tego właśnie taki trik. O, tutaj na przykład tam się taki łuk zajebisty trafił. osiemset dziewięćdziesiąt dwa. Właśnie na starter, gdyby nam się trafił <laughs> e, t- taki łuk e, właśnie po paru esencjach, no to byłoby naprawdę e, zajebiste. E, I to, jak ja sprawdzam tutaj, jakie on ma obrażenia właśnie totalne i elemental, e, to używam po prostu aplikacji e, już Awakened PoE Trade. To jest ona akurat jest do tradowania, natomiast bardzo dobrze sprawdza się właśnie tego, żebyśmy mogli sobie te obrażenia sprawdzić. <clears throat> Więc w ten sposób macie tutaj wszystko rozpisane. Jeżeli właśnie na jakieś lepsze łuki, na lepsze quivery będziecie chcieli też mieć dostać guide'a, jak je zrobić, to mogę w takim oddzielnym filmie już to zamieścić akurat. Bo też to jest troszkę bardziej skomplikowane. Natomiast oczywiście jak najbardziej też nie jest na tyle trudne, e, żeby nie dało się tego zrobić, nie dało się tego ogarnąć, więc myślę, że każdy z Was też by to ogarnął. Natomiast no, tu już wtedy trzeba troszkę więcej wytłumaczyć. E, Więc tak to sobie właśnie możecie bez problemu już tutaj wszystko e, zobaczyć. No i od- przechodzimy do końca z ostatniej tutaj wersji, to już właśnie kiedy mamy taki, dopiero, natomiast ważne, dopiero kiedy już tutaj będziecie mieli tą wersję ostatnią, czyli już będziecie mieli rzeczywiście dużo obrażenia, będziecie mieli dobre itemy, będziecie w stanie spokojnie czyścić mapki tier szesnaście. Dopiero wtedy przechodzimy do M F-owania, bo jeżeli przejdziecie do M F-owania, tak jak tutaj też właśnie będzie napisane, zbyt wcześnie, no to po prostu gra będzie dla Was trochę nieprzyjemna. Będziecie łatwo ginąć, będziecie mieli mało obrażeń, e, no i nie będzie się to po prostu opłacało, bo jeżeli nie robicie mapek wystarczająco szybko, to nie ma sensu w M F-owaniu, no bo e, tak naprawdę więcej byście zarobili po prostu robiąc bez żadnego M F-a mapki tier szesnaście po prostu bardzo szybko z, z dużymi obrażeniami. E, Więc dopiero jak już te obrażenia będą, dopiero jak przeżywalność będzie, no to zaczniemy przechodzić e, właśnie tutaj do tej wersji. I tutaj mamy już wersję z wszystkimi itemami. E, Czyli mamy właśnie wentory, mamy goldwormy, wszystko, co właśnie jest tutaj do M F-owania wypełnione. E, Natomiast to, co też ważne, nie musicie e, że- że- e, mieć wszystkiego naraz, nie musicie zakupować wszystkiego na zapas, e, żeby zacząć się z- zmieniać właśnie na M F A. Możecie wymieniać po jednej części, tak? E, Więc szczególnie na początku, e, na przykład takie dziesięć quantity, m, nie wiem też, e, jak, czy wiecie, jak, w jaki sposób to działa, ale quantity im jest mniej, tym jest bardziej efektywne. E, Czyli takie pierwsze dziesięć quantity da nam więcej przedmiotów, więcej właśnie efektywności niż kolejne dziesięć quantity. E, Dlatego też zamieniając nawet taki jeden przedmiot, zazwyczaj właśnie e, zamieniamy najpierw na Biskolisza, na pa-, nasz pasek. E, za-, Tutaj dostajemy właśnie pięć quantity, no i też sporo rarity. I nawet taka jedna zmiana to już możemy nam sporo dać właśnie jeżeli chodzi o ilość przedmiotów. E, Natomiast robimy tylko te zmiany wtedy, kiedy to nie wpływa właśnie na szybkość czyszczenia mapy. To jest ważne, e, żeby t-, to M F-owanie było jak najskuteczniejsze. E, To najpierw robimy takie małe zmiany, nawet jeżeli to jest parę quantity, to to dużo nam może w, w, tak naprawdę zmienić, no ale, e, te, pierwszy cel, nawet jeżeli nie mamy żadnego quantity, no to pierwsze co chcemy spokojnie tier szesnaście mapy móc wyczyścić bardzo szybko, bez problemu. Nie ma, na przykład jak czyścimy Legion, to że można było cza-, cały Legion wyczyścić, nie męcząc się z bossami, nie męcząc się z żółtymi potworkami. E, Dopiero kiedy to do tego dosiedziemy, do, do tego celu, e, no to przerabiamy się na M F A. E, Więc, e, tak no, ty-, pokażę Wam też tutaj chwilkę, jak mapkę robię, w jaki sposób właśnie wygląda gameplay. E, Natomiast tak, jeżeli właśnie chcecie jak najszybciej przejść do tych map, jak najszybciej wię-, więcej currency zarobić, no to to jest zdecydowanie build, e, którym najłatwiej będzie Wam to zrobić. E, Ja też będę właśnie wrzucał strategię na atlasowe, w jaki sposób ja w-, właśnie staram się M F-ować, w jaki st-, sposób, y, czy właśnie robię legiony, bo też do końca nie wiadomo, jak to będzie wyglądać, no bo właśnie teraz jest nowy sezon, są zmiany, nie wiadomo jeszcze, co będzie tak naprawdę najlepsze. Więc jak już trochę tego odkryjemy, <laughs> jak już trochę, e, tego sezonu nowego będzie odkryte, to jak najbardziej też będę takie filmiki wrzucał. E, Więc dzięki za oglądanie i trzymajcie się, cześć!